Trzech innych chłopów w różnych innych kolorach włosów, kurwa, porwali mi zioma.
Tak, tak, wow, naprawdę chuj mnie to interesuje, tak szczerze.
Tak, tak, no. Tak.
No, chuj mnie to interesuje.
Super. Cieszę się bardzo.
Ja i tak będę się odzywać.
Ej, bo wyszczekany jest bardzo.
No i kurwa
Zajebiście.
Wiesz?
czego szczekasz?
Mogę, a co?
Gdzie jest kurwa ziomek ubrany tak jak my?
Możesz?
Wiesz, gdzie jest? Wiesz, gdzie jest? Powiedzieć ci?
No.
W dupie, kurwo. Nic ci nie powiem.
Tak?
Oła.
Mogłeś kurwa w stopę.
Nie.
Zajebisty gameplay, kurwa.
No. Do zobaczenia na wojnie.
Nawet mnie nie odkują.
Siadaj.
Chodź tutaj, młoda. Chodź tu.
<laughs>